Witam w pierwszym odcinku z Minecraft. Dzisiaj będziemy grać na laptopie w Minecraft Bedrock Edition. Na laptopie mówię, że kiedyś grałem, ale to maksymalnie to pół godziny tylko i w ogóle nigdy więcej, bo cały czas na tablecie gram. Stworzymy dzisiaj swój pierwszy świat i trochę się e, po, pouczę. O, mm, ogólnie to na razie na kreatywie, żebym też pouczył się latać i w ogóle. Dzisiaj będziemy ogólnie sobie po prostu gadać. No, już tworzę świat, tylko jeszcze później spróbujemy P V P, że po prostu z mobami powalczyć. I mam nadzieję, że Minecraft na laptopie wam się spodoba. Z, ra- z racji tego, że y, dopiero zaczynam, y, to... O, do... czekajcie, muszę się zapoznać. Jest... <clears throat> Wiem, że wsadem się chodzi chyba. Y, tak, wsadem się chodzi. Obraca się mysz. Y, Okej. Okay. Skacze się chyba spacją. O, i double klika, żeby latać. Dobra, mamy słabego spawna. Yy, ty patrzcie, jaka mała tu wyspa to. A, dobra, tu się szybciej. Już zapomniałem. W ogóle w Minecrafta dawno nie gram i niedługo w końcu będzie Minecraft Hardcore sto dni na Bedrocku. Dobra, to spróbujmy najpierw parkura. Jak... Jak to się leci na dół? Nie. Eee. Dobra, otworzymy Q. Dobra, nie wiem, co zrobiłem. W sumie jak kliknę na ten, to mogę normalnie chodzić tak jak na tym. Dobra, to szybko wybuduję jak na tablecie parkura. Dobra, tu będzie ten. Ach, trochę ciężko. Co jest?
No nieważne. No. Mm. Dobra, trochę łatwiej zrobimy. Tu zrobimy to. Dobra, i spróbujmy. Teraz już gram na kompie. Dobra. A... Ja nie mogę. Teraz tak mi się dziwnie gra, że, że po prostu, że nie umiem po prostu przeskoczyć jednego. No. Dobra, już przejdę tu na tym. Bo też będę mógł tak grać, więc i tak to... W sumie też tu jest lód, więc też trochę ciężej. Dobra, ale teraz ten... Yy... Może zrobimy jeszcze jakąś serię, na przykład z Skyblock albo OneBlock, wiecie. Yy... No na, na razie zrobi, zaczniemy, teraz zaczniemy survival jakiś. Yy, to będzie nasz taki pierwszy świat ogólnie. To będzie nasz pierwszy świat. Yy, tylko ten, tu ustawię sobie yy, popatrz współrzędne. Dobra. Yy, zachowuję ekwipunek, albo nie, dobra, bez. Albo na wszelki wypadek. Dobra, będę e, trochę próbował na kompie i trochę będę po prostu przez ekran dotykowy próbował. O, słaby spawn.
Dobra, to spróbuję grać. Dobra, tu mi się niszczy. Już zapominam nawet, że jest takie coś jak Sprint X D. Zbieramy drewno. Popatrzcie, jak wam się pokaże takie coś, że jak widzicie, że takie coś, to znaczy, że teraz gram na... Bo ja mam dotykowy ekran, jakby co. Jak możecie też zauważyć w ostatnich tych. I właśnie ten. Yy... No i, ma... I też trochę może łatwiej się grać. Dobra. No dobra, już ten. Już pójdziemy. Pójdziemy gdzieś się na, na dół wykopać, <laughs> że dokopać na dół. O, tu mamy żwirowy ten? Czy... No. E, dobra, jak się... Dobra. Już nie pamiętam. Ach, za dużo do powiedzenia. Po prostu. Mm, jeszcze jedno. Zawsze za... Mm, w ogóle to zawsze zbieram trzy drewna. Y, robię ten. Y, robię... Y, robię sobie kilof, skopuję się pod ziemię, y, zbieram sześć i tak wykopuję się. A jeszcze patyki robię. Mm. Dobra. Jeszcze się później trochę poduczę, żeby nie, żeby nie, nie nudziło wam się trochę moje granie. <clears throat> Ale teraz zdobywamy kobla. To chyba będzie sześć, tak. <laughs> Dobra. Postawię się bloki. Ej, to jest. Nie, dobra. E...
Dobra, poradziłem sobie. W nocy spróbuję trochę pobić się z mobami, ale nie wiem, czy mi to dobrze pójdzie. Pewnie domu nie, nie zdążę zrobić. O, trochę laguje też. Dobra, to ja idę z- zbierać drewno. Dobra, i zaczynamy budować dom. Mm. Byśmy się osiedlili może tutaj. Dobra, tu. Jeszcze raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz drewno. Dobra. Na razie będzie taki mały, ale później ma, może coś porobi, żeby był dobry, większy. Mm. Już trochę się, już trochę bardziej ogarniam. Tu. Mm. Tu. Tu. Ej, zbagował mi przycisk.
Dobra, tu, tu, tu. Dobra, to jest dziewięć. Jak daleko jeszcze do... A dobra, już jeszcze południe, dobra, już myślałem, że już daleko. Że już blisko do nocy. Bo chcę najpierw jakiś dom zbudować. Zazwyczaj dopiero na jakimś trzecim dniu albo a później dopiero buduję dom, ale teraz wolę się zabezpieczyć. Mm. Zrobię chyba szare okna, bo tak na moim hardkorze też mam. Mm. Dobra, ja idę ścinać więcej drewna. O, jeszcze tu ten. Owce, a i świnie. W sumie na mobach pasywnych mogę sobie poćwiczyć też ten moja P V. Ty, Iron, nie zauważyłem. Nie, nie. Już chciałem powiedzieć jeden i powiedziałem nie w tym samym czasie i ja nie. Yy. Może mieczyk sobie zrobimy. Chyba przy siekierze na razie zostaniemy. Tak myślę. O, tam jest jeszcze węgiel, to wezmę, żeby zrobić szybko pochodnie. Uuu, tam są te nowe góry z jeden osiemnaście. Czy tam jeden siedemnaście. Dobra, to jeszcze tu zbiorę tego. Koper. I pozbieram trochę kobla. Widzę, że już lepiej mi wychodzi. Ty, jakie idealne koło się zrobiło. Mm, dobra, idę jeszcze pozbierać szybko drewno.
Myślę, że będzie, że gry w Minecraft wam się spodobają, bo też jest bardzo popularny, więc... No więc mam nadzieję, że wam się też trochę spodoba. Dobra, zaczyna być noc. Wrac- wracamy i mamy tylko jedną wełnę niestety. A. Dobra, będziemy budować dom, a jak ktoś nas zacznie atakować, to spróbujemy się obronić. Dobra. Skok, skok, skok. Dobra, już, już widzę, że to nie wyjdzie tak dobrze. O, widzę pierwszego zombie. O, już widzę, jak ta noc będzie wyglądać. Dobra, budujemy na razie tak, żeby po prostu nikt nie wszedł. Normalnie to bym po prostu szedł na klepę, ale, mm, ale te, jak gr, że jako, że gram na, mm, na laptopie, to, to chyba trudno by było. O nie, idzie już, idzie już, widzicie go? Dobra. O, zabuduję jeszcze tak szybko. Nie. Dobra. Mm. Dirta postawię tutaj. I tak wygląda nasza lepianka. Na razie. Dobra. Mm. Byśmy po... na razie zrobi... zrobili sobie jakieś pochodnie i zejście do kopalni. Bo na razie tylko od tamtej strony źle trochę postawiłem, więc trochę jeszcze tam mam bardziej.
Tu. Po prostu dookoła. Dobra, tu będzie taki mały spot, żeby bić moby. Trochę. Dobra, kobla już nie mamy, więc musimy stworzyć deski. Mm, łopatę. <clears throat> I skopiemy się w dół. W następnym odcinku może też trochę survivala zrobimy. Na razie tu skopię trochę podłogę, żeby ten... Żeby na, pójść po stone'a i wtedy zrobić tu bardziej ten. Żeby po prostu była ładna podłoga. No i łopata mi pękła. Ale w ogóle ta, mu- ta muzyka minecraftowa po prostu tak przypomina jak, jakby dawne czasy, kiedy jeszcze się zaczynało. Powiedzcie później, czy y, ściszyć ją, czy nie. Może to jakiś się mob zrespić, więc nie chcę tak dużo kopać. No w sumie, w sumie jak ma się w takim małym tym zrespić? Tam jest sporo? Nie, to jest ten. No dobra, nie mamy zbytnio drewna, więc nie będziemy na razie budować. Mm. I zaczniemy kobla kłaść już. O nie, ja to źle... Nie. Dobra, trochę będziemy musieli przebudować tą kopalnię, bo źle wyliczyłam. Ale powiedzcie, czy to wygląda ładnie? Naprawdę. Tu jest jakaś kopalnia i w ogóle. Ja naprawdę nie wiem, co ja teraz buduję. Po prostu próbuję się zabudować. A to będzie nasz pierwszy zdobytek, który zdobyliśmy. Zdobytek, który zdobyliśmy. Dobra, to na razie zakończymy yy, pierwszy odcinek. No i pa!